Siemanko, z tej strony Smok Official. Mamy na tym samym kanale co ostatnio. Chciałem wam przedstawić dzisiaj po pierwszy raz na tak o 21:07. Dajmy 10 już. Chciałem powiedzieć, że szanujcie normalnie tak jak zawsze innych ludzi, tak? Szanuję bardzo Jasień i w ogóle, bo to jest moje miasto, tak? Pozdrowienie dla pana Andrzeja Kamyszka. Dla pierwsze Meduska, pozdro mordo. Kamerzysta. Robisz takie kurwa jaja, że chuj. Nie będę mówił już. Dla kolegów, dla Patryka Sowy, Mateusza Sowy, dla koleżanek, RK i w ogóle. Dla psiarni za przeproszenie, bo już nie można się wyrazić inaczej, które wjechali się na park samochodzikiem i się zaczęli kurwa kozaczyć, co oni nie umią. A dokładnie nic nie umią, tylko umią kurwa bezdomnych kurwa napierdalać i w ogóle. Więc szacun wielki. Dobra, nakręcamy kanał z tego powodu, że wchodzimy na naszych obcych, piszemy do innych lasek, ale kurwa siedzę od godziny i żadnej dupy po prostu nie ma.